Cześć dziewczyny!
Witajcie kobietki w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj zapraszamy Was na przegląd ze sklepu Sinsay, ponieważ pojawiło się tam znowu dużo jesiennych nowości, więc dziewczyny, jeśli jesteście ciekawe, co tym razem kupiłyśmy, to serdecznie zapraszamy Was do oglądania.
Jak zwykle linki do ubrań, które dzisiaj będziemy mierzyły, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to zachęcamy Was do subskrybowania kanału, ponieważ dążymy do pięciu tysięcy subskrybentów, a za wszystkie dotychczasowe subskrypcje bardzo Wam dziękujemy. Dziewczyny, zacznę od propozycji, które mam już na sobie, sweter i spódnica. Jeśli chodzi o spódnicę, to ja ostatnio rozglądałam się właśnie za spódnicami typu bombka. Chciałam sobie taką kupić i znalazłam tą w Sinsayu. Co prawda nie spełnia ona moich oczekiwań w stu procentach, ponieważ chciałam taką spódniczkę, która cała będzie jakby taką ala bombką, a w tym przypadku góra jest dopasowana do sylwetki, natomiast taką bombkę mamy tylko u dołu, ale pomyślałam, że nie jest ona droga, bo kosztuje czterdzieści złotych bez grosza, więc sobie ją zamówię i zobaczę, ewentualnie jeśli mi się nie spodoba, no to ją odeślę, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest ona fajna i co prawda do tego swetra wygląda ona dobrze, ale ja zdecydowanie jeśli ją zostawię, to będę ją nosiła do dłuższych swetrów, takich, które zakryją tą część dopasowaną i będzie widać, zobaczcie, samą tą bombkę. Jest ona wykonana w stu procentach z poliestru, ale mi to, dziewczyny, w ogóle nie przeszkadza. Pokażę Wam jeszcze, jak prezentuje się z bliska. Spódnica jest na gumce, wygodnie się zakłada. Jeśli chodzi o długość, to co prawda jest krótka, bo tak się prezentuje przy wzroście metr sześćdziesiąt dziewięć, ale również mi to nie przeszkadza, bo takie krótkie spódniczki są teraz modne. I tak jak już mówiłam, zapłaciłam za nią czterdzieści złotych bez grosza i na mnie widzicie rozmiar M. Jeśli chodzi o górę, to jak widzicie jest to sweter w gwiazdki. Od razu pokażę Wam jego fakturę, ponieważ w tej części jest on gładki, natomiast gwiazdki mają już inną fakturę. Ten sweter jest dostępny tylko w tej wersji kolorystycznej. Tak prezentuje się na mnie w rozmiarze M. Wykonany jest z akrylu, poliestru i elastanu i kosztuje osiemdziesiąt złotych bez grosza.
Dziewczyny, moje propozycje zacznę od zestawu, w którego skład wchodzi spódnica i sweter. Oczywiście obie te rzeczy możecie kupić osobno, ja jednak postawiłam na całość. Zacznę od spódnicy. Jest to spódnica taka prosta, o długości midi na gumce. Z lewej strony mamy tu rozcięcie na nogę i takie ozdobne guziki w kolorze złotym. Ja zdecydowanie wolałabym, żeby tu były guziki srebrne, ponieważ uważam, że do szarości lepiej jakoś współgrają guziki właśnie w srebrnym kolorze, ale jest to tylko moje zdanie. Zobaczcie, tak wygląda spódnica z bliska.
Ten materiał, dziewczyny, jest mocno rozciągliwy. Mam ją w rozmiarze L i przypominam, że taki też rozmiar noszę na co dzień. Rozmiarowo jest ona na mnie dobra i kosztuje czterdzieści złotych bez grosza. Jeśli chodzi o sweter, to jest to sweter o kroju oversize'owym, dlatego zamówiłam dla siebie rozmiar M, ponieważ nie chciałam, żeby on był bardzo szeroki, ale myślę, że dobrze zrobiłam, ponieważ w tym rozmiarze wygląda dobrze. Zobaczcie, tak wygląda on z tyłu. Mamy tu dekolt w literę V, natomiast po bokach takie niewielkie rozcięcia. Jeśli chodzi o skład, to zarówno spódnica, jak i sweter wykonane są z poliestru i elastanu i za sweter zapłacicie sześćdziesiąt złotych bez grosza.
Kolejna propozycja ze spódnicą. Tym razem mam dla Was propozycję spódnicy w modnym w tym sezonie kolorze, w kolorze szarym. Jak widzicie, jest ona plisowana i koniecznie muszę wspomnieć o rozmiarze, bo pomimo tego, że na co dzień noszę rozmiar M i właśnie spódnicę w takim rozmiarze zamówiłam, to niestety jest ona na mnie za ciasna w pasie. Co prawda dopięłam się w nią, ale jak widzicie, robią mi się tu takie fałdki, a tego efektu wolałabym uniknąć. Także zdecydowanie muszę zamówić sobie L-kę, bo spódnica mi się podoba. Pokażę Wam, jak prezentuje się z bliska. Zapinana jest z boku nakryty suwak. Tak wygląda z każdej strony. W jej składzie mamy dziewięćdziesiąt siedem procent poliestru i trzy procent wiskozy i zapłaciłam za nią pięćdziesiąt złotych bez grosza. Do spódnicy założyłam golf. Jest to, dziewczyny, taki basic. Możecie go kupić tylko w tej wersji kolorystycznej. Tak wygląda z bliska. W składzie mamy tu trzydzieści cztery procent wiskozy, a reszta to poliester i elastan. Na mnie widzicie rozmiar M i zapłaciłam za niego trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Również mam dla Was propozycję spódnicy plisowanej, jak widzicie w kolorze czerwonym. Możecie ją kupić tylko w tym kolorze. Spódnica jest na gumce o długości midi. Chcę Wam zaznaczyć, że nie posiada żadnej podszewki. Tak wygląda w rozmiarze L. Tak wygląda materiał z bliska. Wykonana jest z poliestru i kosztuje sześćdziesiąt złotych bez grosza. Do spódnicy założyłam bluzę w kolorze kremowym z cyrkoniami. Dziewczyny, cyrkonie mamy z przodu i na rękawach. Zobaczcie, tak wygląda to z bliska. Jeśli chodzi o dekolt, to mamy tu dekolt w łódkę. Bluzę mam w rozmiarze L i zobaczcie, tak prezentuje się ona z każdej strony. Jak widzicie, jest taka luźna. W jej składzie jest sześćdziesiąt procent bawełny i czterdzieści procent poliestru i kosztuje sześćdziesiąt złotych bez grosza.
Tym razem do tej samej spódnicy założyłam żakiet w kolorze czerwonym. Możecie go kupić tylko w tej wersji kolorystycznej. Gdy go zobaczyłam, to od razu skojarzył mi się ze stylizacjami na święta Bożego Narodzenia, także jeśli go kupicie, to spokojnie wykorzystacie go w stylizacjach świątecznych. Moim zdaniem wygląda bardzo efektownie. Zapinany jest na złote guziki i mamy tu połyskującą nitkę, która ładnie odbija światło.
Żakiet po całości posiada podszewkę również w kolorze czerwonym. Wykonany jest w stu procentach z poliestru. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M, tak wygląda z tyłu i zapłaciłam za niego siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Kolejna moja propozycja ze spódnicą. Jak widzicie, jest to spódnica o długości midi. Zapinana jest z przodu klasycznie na suwak i guzik. Posiada również szlufki, także dziewczyny, jeśli lubicie do swoich stylizacji dorzucić pasek, to tu taką możliwość macie. Natomiast z przodu mamy rozcięcie. Chcę Wam zaznaczyć, że spódnica po całości posiada podszewkę. Zobaczcie, jak wygląda ten materiał z bliska. Dostępna jest tylko w tej wersji kolorystycznej. Na mnie widzicie spódnicę w rozmiarze L i tak ona wygląda z każdej strony. Jeśli chodzi o skład, to w jej składzie mamy taki miszmasz, ponieważ wykonana jest z poliestru, akrylu, poliamidu, wiskozy i wełny i zapłacicie za nią pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do spódnicy założyłam bluzę w kwiaty. Dziewczyny, uważam, że te kwiaty ładnie współgrają kolorystycznie z kolorem spódnicy. Zobaczcie, tak wygląda bluza z bliska. Wykonana jest w sześćdziesięciu procentach z bawełny i w czterdziestu procentach z poliestru. Mam ją w rozmiarze L. Tak wygląda z każdej strony. I zapłacicie za nią pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Teraz zestawienie sweter i spodnie. Zaczniemy od spodni. Są to dżinsy o kroju balloon. Ja ostatnio tego typu spodnie bardzo lubię, dlatego postanowiłam je zamówić. Model, który widzicie na mnie, jest dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych, w kolorze, który ja zamówiłam, i w kolorze szarym. Tak wygląda kolor, który wybrałam z bliska. Na mnie widzicie rozmiar trzydzieści osiem i tak się one prezentują na mojej sylwetce. I zapłaciłam za nie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Natomiast sweter oprócz koloru, który widzicie na mnie, możecie kupić jeszcze w pięciu innych wersjach kolorystycznych. Tak wygląda ten splot z bliska. Na mnie widzicie sweter w rozmiarze M. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda w całości. Wykonany jest w stu procentach z akrylu i kosztuje czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Iwona miała dla Was propozycję żakietu w kolorze czerwonym. Ja natomiast chcę Wam pokazać kardigan w tym kolorze. Chcę Wam zaznaczyć, że dostępny jest tylko w tej wersji kolorystycznej. Uważam, że też wygląda bardzo efektownie. Całą robotę robią tutaj ozdobne złote guziki. Zobaczcie, tak wyglądają one z bliska. Kardigan mam w rozmiarze L i przypominam, że taki też rozmiar noszę na co dzień. Wykonany jest w stu procentach z akrylu i zapłacicie za niego pięćdziesiąt złotych bez grosza.
Tym razem do tych samych spodni założyłam sweter w motyw świąteczny. Jest to sweter na stójce. Podoba mi się tu połączenie kolorystyczne. Zobaczcie, tak wygląda z bliska.
Na mnie widzicie rozmiar M i taki też noszę na co dzień. I o ile w tej partii wydaje mi się, że jest w porządku, to wolałabym, żeby rękawy były zdecydowanie trochę dłuższe. Natomiast jeśli chodzi o skład, to sweter wykonany jest z akrylu, z poliamidu, z włókna metalizowanego i z elastanu i zapłaciłam za niego pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dziewczyny, mam również propozycję spódnicy jeansowej. Jest to spódnica o długości midi. Ten model posiada kieszenie typu cargo. Zobaczcie. Tak wygląda spódnica z tyłu. Pokażę Wam również ten kolor z bliska. Spódnicę mam w rozmiarze czterdzieści i rozmiarowo jest na mnie dobra. Natomiast jeśli chodzi o cenę, to kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Do spódnicy założyłam sweter w kolorze szarym z taką aplikacją z jednej strony. Spróbuję Wam pokazać, jak wygląda z bliska. Sweter mam w rozmiarze L. I tak wygląda on na mojej sylwetce. W jego składzie mamy poliester i akryl i kosztuje siedemdziesiąt złotych bez grosza.
Kolejny sweter, tym razem w kolorze niebieskim. Możecie go kupić jeszcze w czterech innych wersjach kolorystycznych. Ja zdecydowałam się na ten kolor, ponieważ najbardziej wizualnie podobał mi się on na stronie, a po drugie lubię kolor niebieski. Mamy tu dekolt w kształcie litery V. Jak widzicie, sweter jest luźny, a to dlatego, że ja na co dzień noszę rozmiar M, a sweter zamówiłam w rozmiarze L. I tak się prezentuje właśnie na mnie w tym rozmiarze. Niestety dotarł on do mnie brudny, w takich plamach. Pokażę Wam z bliska, od razu będziecie mogły zobaczyć fakturę materiału. Chcę Wam, dziewczyny, zaznaczyć, że niestety nie jest on przyjemny w dotyku, jest szorstki, a w składzie mamy tu akryl, poliester i elastan. I zapłaciłam za niego czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dziewczyny, mam dla Was również dwie propozycje, jeśli chodzi o bluzy. Oto pierwsza z nich, bluza w kolorze różowym z napisem trzy D. Tak wygląda napis z bliska. Bluza posiada również w środku taki delikatny meszek. Na mnie widzicie rozmiar M i tak wygląda ona na mojej sylwetce. Dostępna jest tylko w tej wersji kolorystycznej. W składzie mamy tu sześćdziesiąt procent bawełny, a reszta to poliester i kosztuje ona pięćdziesiąt złotych bez grosza. Kolejna bluza również w kolorze różowym, ale tym razem jest to pudrowy róż. Tu również z przodu mamy napis i dodatkowo jeszcze takie dekoracyjne przeszycia. Tak bluza wygląda od środka. W tym przypadku również mam na sobie rozmiar M i taki też noszę na co dzień. Tak bluza wygląda z tyłu. W składzie mamy tu sześćdziesiąt procent bawełny, a reszta to poliester. Ten model możecie kupić tylko w tej wersji kolorystycznej i kosztuje ona pięćdziesiąt złotych bez grosza. Moja ostatnia propozycja to płaszcz w kolorze kremowym i tylko w takim kolorze możecie go kupić.
Jak widzicie, mamy tu dwurzędowe zapięcie. Płaszcz posiada również kieszenie. Tak prezentuje się jego długość przy moim wzroście. Przypominam, że mam metr sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Pokażę Wam, jak wygląda rozpięty. Płaszcz posiada po całości podszewkę, również w kolorze kremowym. Na mnie, dziewczyny, widzicie rozmiar M i zapłaciłam za niego sto czterdzieści złotych bez grosza.
Ostatnia moja propozycja w dzisiejszym odcinku to sukienka sweterkowa w kolorze kremowym. Dostępna jest tylko w tej wersji kolorystycznej. Jest to sukienka o luźnym kroju. Mamy tu podkreśloną talię za pomocą paska z tego samego materiału. Zobaczcie dziewczyny, tak wygląda ten materiał z bliska. W jej składzie mamy poliester i elastan. Na mnie widzicie sukienkę w rozmiarze L. I zobaczcie, tak wygląda ona z każdej strony i kosztuje siedemdziesiąt złotych bez grosza.
Dziewczyny, to już wszystkie propozycje w dzisiejszym odcinku. Jeśli chodzi o jesienną kolekcję Sinsay, to nie wiem jak Wy, ale my mamy wrażenie, że o ile wizualnie te rzeczy prezentują się naprawdę fajnie, to niestety składy są coraz gorsze, a ceny coraz wyższe i szczególnie chodzi nam tutaj o swetry.
Dziewczyny, miejmy nadzieję, że nowe kolekcje będą coraz lepsze, a dzisiaj już dziękujemy Wam, że byłyście z nami. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa!